Siema widzowie, a w dzisiejszym odcinku gramy sobie na naszym alt accouncie. Na live chyba odblokowaliśmy, czy tam kiedy indziej Jackie. No na live, na live. No i teraz musimy dokończyć tylko star dropki, no i muszę zaraz się iść do szkoły, czyli muszę iść zaraz spać. Nie będę odblokowywał go na razie. Brakuje nam tak mało ludzi do odblokowania. Okej. To lecimy Jackie pierwszą rundkę. Pamiętajcie o subku i łapce. Wbijamy 40 subów nasz cel, a na 50 subów Q&A oczywiście. Więc subujcie. Można ze mną zagrać, więc piszcie ID i was zaproszę do znaj na moim głównym koncie. Tam, gdzie na live biliśmy 25 tysięcy puszków. Będę wam mógł pokazać zaraz próba, że mam serio tyle. Wbiłem na live tym niedawnym. W końcu. I szybko. Okej, udało się. Chodź tu. Chodź tu, Ems. Czy jak ty miałaś na imię? Chłop! Uuu! Świetnie. Hop. O, ty ukradaczu. Okej, widziałam ją. Chodź tu. Go. Chodź tu, no typie. Nie przedłużaj. Let's go! Zrobiliśmy to. What the hell? Oh my God. Dobra, zróbmy misję w sumie. Kto ma najwięcej? Chyba Daryl. Poczekajcie, zobaczę. On ma chyba najwięcej, no. Ej, zagrajmy w Brawl Balla. No, zadymę, zadymę. I zagrajmy Barleyem. Żeby zdobyć punkty, no te. Zobaczycie. Ale teraz zagrajmy nim i sobie wbijmy te. No punkciki. Lecimy. Atakujemy! Pyk, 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 pyk. Dostał. Oj, oni mają mało. Pyk. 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 Myślałam, że uda mi się. Bez problemu, ale się nie udało. Więc lecimy, dobra widzowie. Mamy to! Pierwszy win, znaczy pierwsza, no bramka.
Ej, on zgi... Przegrali... Dostaliśmy gola. Pyk, pyk. Udało się! Dobra, widzowie, mamy to i mamy... Uwaga, patrzcie na to. Co jest? Co? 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 O, mamy nowy tryb. Mamy batalię, dobra, spoko. O, mamy nowy poziom. 40 tych kredytków. Co? Dobra, widzowie, jeszcze raz. Pyk. Teraz szybko, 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 szybko. Leży, dobra. Proszę. Proszę. Dobrze zrobił ten El Primo. Dobrze! Wygrywamy. Wygraliśmy, widzowie! Jestem najlepszy.
O! O, bardzo rzadki, bardzo rzadki mamy, bardzo rzadki, widzowie. Kredyty proszę, takie fajne. Kredyciki, kredycik, kredycik. Moje podwajacze żetonków. Ale zawsze coś. Okej. To lecimy dalej. Pamiętajcie o subu i łapce, łapce, łapce w górze, łapce w górze, w górę. To mi pomaga w kreatowaniu dla was takich fajnych filmików. Aha, aha. Chłopco nie bronił bramki, tylko sobie po prostu poszedł. Miał takie nie przejdziesz. A ja przeszłam. Proszę. Dobrze. Nie, źle. No źle to się pokręciło, ale już trudno. O nie. Nie. Dobra. Kurde. Dobrze! Trafiłam! I tak nie zginąłem. Dobrze. Uuu, dostaliśmy kilka. Okej, i zaraz bijamy te za 500. Proszę. Let's go, widzowie. Mamy? Mamy kolta? Nie! 10 tylko. 10. O Boże. Ej, musimy jeszcze jedną rundkę wygrać i będziemy mieli bardzo dużo takich coinków. Więc postarajmy się, widzowie. Musimy to zrobić. Musimy to wygrać. Stój mocy! Ja! Proszę. A tak.
Chyba ktoś tutaj nagrywa challenge. Nie mogę się ruszać Brawl Stars. Part 1. Co się dzieje? Pomocy. P, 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 p. Został sprankowany. Let's go! On miał takie: Ej, gdzie moja piłka? Ja uciekający z nią. On miał takie: What? What? Ta? No podaj mu. Ja pierdzielę. No oczywiście, że deadly. Worst genius planet world. The pin elephant poop is created by elephant poop. Okej, <laughs> jeszcze nie ma. Nie przegraliśmy. Wygraliśmy. J, K, W, J, J, J. I patrzcie, 1500. Okej, odbierzmy se. I zaraz to. Happy birthday, Grimmy, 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 on your will for we. We're looking for, give it quick, we're looking for. Happy birthday, Grimmy, Grimmy. Ah, let me say, your favorite purple guy. The play, who cares about guys? No dobra, rzucaj do tej bramki. Dziękuję. Appreciate that. Okej. Mamy 1 do 0, więc wygrywamy w pewnym sensie. Bro, no i wygraliśmy X. Szybka runda.
Dobra. Mamy to! Kolta odblokowaliśmy już. Mamy kolcika! Nie no, będzie kolcik. Okej, tu na razie wybramy bo. Ale później idzie teraz to zmienić, więc może później zmienimy. A kiedy? Co jest od 1000? 320, a 2000 już jest 500 tych gry. Okej, widzowie, ostatnia gra. I mamy dużo zadań do zrobienia jeszcze. Może jeszcze zagramy wtedy dwie gry albo trzy, jeśli przegram jedną z tych. Ale szanse, że przegram, są małe. Więc będziecie mieli długi filmik. O nie! Happy birthday, grumus, grumu. Ja pierdzielę, ja pierdzielę, ja pierdzielę, ja pierdzielę. Dobra, szybko. Giving friend we looking for, giving friend we looking for, happy birthday. Udało się. S. Okej. Epic. Mityk! Mityk! Mamy mityka! Widzowie. Zamykam oczy. Jakieś gówienko. Dobra, widzowie, to koniec odcinka, więc pa, pa.